Ściga nas jeden poważny bandyta. Porwał naszego kolegę, nas chce zabić.
Teraz jeszcze bardziej mnie wkurwili, wiecie, co kurwa zrobię, jak ich znajdę?
Do Wisły?
Tak. Ale najpierw wydłubię im kurwa oczy.
Są downy, nie pokończyli podstawówek, za chuja do nas nie dojdą.
Jakiś tam rysopis mają.
Nie chuj, najwyżej fryzurę zmieni.
Wszyscy razem. Każdy przyniesie jakieś dania, prezenty. Będziemy śpiewać kolendy, zagramy w kalambury, obejrzymy listy do M.
Ja chcę tylko zjeść pierożki i pić wódeczkę.
No wypierdalaj stąd, chamie!
Leżeć, kurwa, wszyscy mówiłem! A z tym psem co mam zrobić?
To samo.